Przede wszystkim zrobię próbę zespołu, bo to jest istotne, jeżeli chodzi o, że tak powiem, i morale, i gotowość jakąś do, do jakiegoś występu. No wiesz, jednak półtorej miesiąca bez, bez grania w całości, no to stwarza taką potrzebę, że musimy się po prostu spotkać natychmiast, jak tylko będzie można. Także o, o pracy myślę cały <laughs> czas, bez dyskusji i mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli do niej wrócić.
Najbardziej to mi brakuje po prostu występów z publicznością, więc jak się uda, że będzie już, nie wiem, dwadzieścia czy pięćdziesiąt osób, gdziekolwiek można było zgromadzić, choćby w ogródku, to myślę, że przytargam gitarę, a najlepiej gitarę i, i pianistę i coś im tam um, wykonamy tym naszym znajomym przyjaciołom. To, co nam przychodzi do głowy teraz właśnie w czasie kwarantanny. Jest taki film, taki mem właściwie, jak taki chyba otwierają kurnik gdzieś i tak około mnóstwa miliona kur wybiega i pędzi. I jest podpis pod tym wszystkim, hurra, można wyjść z domu, można wyjść z domu. No więc myślę, że poniekąd my się wszyscy tak zachowamy. To znaczy jak otworzą i będzie już można wyjść, a to już jest niedługo całkiem, to wszyscy chóra, chórem gremialnie gdzieś pobiegniemy, polecimy. Ja się staram oczywiście dzięki temu, że właśnie mamy psa, codziennie z tym psem, bez względu na pogodę, czy można było do lasu. Jeżeli nie można było do lasu, to z krajem lasu. Proszę Państwa, trzeba się ruszać. I to jest najważniejsze. I jak będzie już można wyjść i wszystko robić, to może ja będę śpiewał piosenki kabaretowe, jeździł na rowerze i biegł za psem. Wszystko naraz, symultanicznie, bo po prostu zaczyna mnie rozpierać.